Acá para refrendar la historia real del pueblo argentino, su lucha, su conciencia y tratar de sacar este país un poco adelante para que tengamos dignidad.
Chcemy mówić o prawdziwych dziejach Argentyńczyków, o ich walce oraz świadomości. Pragniemy rozwoju kraju i godnego życia.
Es una continuidad de aquel, porque las políticas económicas que se están aplicando son las mismas, profundizadas y agravadas para el pueblo argentino.
Dyktatura trwa. Jej działalność polityczna i gospodarcza pogarsza sytuację obywateli.
Estos compañeros que hoy recordamos, que están siempre presentes entre nosotros, estaban luchando precisamente por nuestra dignidad.
Dziś wspominamy ludzi, którzy walczyli o naszą godność. Dlatego władza usiłowała się ich pozbyć.
Por eso los genocidas se encargaron de eliminarlos.
Wspominamy ich co roku z dumą, wzruszeniem i miłością.
Por eso todos los años los recordamos, con el máximo de los orgullos, el máximo de la emoción y del cariño.
En cada uno de ustedes vive uno de ellos.
W każdym z was żyje ktoś z tych ludzi.
En cada uno de ustedes vive uno de los 30.000. O 10 o 20 o 30 de los 30.000.
Jedna albo więcej z tych 30 tysięcy osób.
Que tenemos que pelear para que no mueran más niños.
Trzeba walczyć, żeby już nie umierały dzieci.
Pero que no sea una cosa de lástima, que sea verdad.
To nie jest kwestia współczucia. W Argentynie nie może codziennie umierać setka dzieci.
No puede ser que en este país se mueran 100 niños. No puede ser por día. No lo podemos permitir. Tenemos que acompañar todas las luchas.
Walczmy. Niech każdy z nas poczuje, że jest drugim człowiekiem.
Tenemos que sentir, compañeros, de una vez por todas, que el otro soy yo.
Drugi człowiek to ja.
El otro soy yo. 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 El piquetero soy yo. El revolucionario soy yo.
Bezrobotny to ja.
Los que toman la fábrica soy yo.
Rewolucjonista to ja. Okupujący fabryki to ja.
Los que no comen soy yo.
Głodujący to ja.
Todos somos yo.
Jestem każdym z nas. Osiedle Mandela Park, Kapsztad, Republika Południowej Afryki.
I walked out of Pollsmoor Prison in 1990 and felt free for the first time in my life.
W 1990 roku wyszedłem z więzienia w Pollsmoor i pierwszy raz w życiu czułem się wolny.
The townships came alive that year. Apartheid was collapsing around us, and everywhere you could read the joy and pride on people's faces.
Przedmieścia się ożywiły, upadał apartheid. Na twarzach malowała się radość i duma.
In April 1994, I voted for the first time.
W kwietniu 1994 roku pierwszy raz głosowałem.
In the struggle at 15, at 21, I was in exile and unsure of my life.
Nie miałem 20 lat. Walczyłem na wygnaniu, niepewny przyszłości.
We spent our childhoods fighting in the streets of Crossroads, at the Mountain, Soweto, and then in the mountains of Angola.
Dzieciństwo spędziliśmy tocząc boje na ulicach Crossroads, Alton, Soweto, a potem w górach Angoli.
And on that brilliant day in April, we won. Our party swept into power in South Africa's first democratic elections.
Cudownego kwietniowego dnia odnieśliśmy zwycięstwo. Nasza partia wygrała pierwsze demokratyczne wybory w RPA.
A generation of sacrifice seemed made excellence.
Poświęcenia pokoleń przyniosły owoce. Changwon, Korea Południowa.
I must go.
Muszę już iść.
Don't cry.
Nie płacz.
I must go. On the heavy road to Seoul, climbing the white and black thirsting hills to sell my innocence.
Muszę iść do Seulu przez czarno-białe, wysuszone wzgórza, aby sprzedać moją niewinność.
Long ago, I left the smell of wheat and pasture hillsides for the 12 hours of daily darkness in the factories of Shangwan.
Dawno porzuciłam pachnące łąki, żeby 12 godzin dziennie pracować w mroku fabryk w Shangwan.
But we were many, and the bosses were few, and we struggled together to build a hard kind of dignity here.
Było nas wielu, a szefowie nieliczni, więc walczyliśmy o godne warunki pracy.
Their police and their jail could not break our solidarity.
Nasza solidarność okazała się silniejsza od policji i więzień.
But now we are facing something new.
Teraz pojawił się inny problem.
The IMF and the WTO have come to cut us loose again from the home that we built here, from the factory, and the people that we found here in each other.
Międzynarodowy Fundusz Walutowy i Światowa Organizacja Handlu chcą nas wypędzić z domu, z fabryki, oderwać od bliskich.
They put me on a contract, so I must go again.
Podpisałam umowę. Muszę iść.
Don't cry.
Nie płacz.
I must go. On the heavy road to Seoul, climbing the white and black thirsting hills to sell my innocence.
Muszę iść do Seulu przez czarno-białe, wysuszone wzgórza, aby sprzedać moją niewinność. Meksyk, stan Chiapas. Droga do nielegalnej bazy wojskowej w pobliżu niezależnej wspólnoty zapatystów. Niech żyje zapatystowska Armia Wyzwolenia Narodowego. Baza to nie koszary, precz z żołnierzami. Gdy się zjednoczymy, nikt nas nie pokona.
Mężczyźni, dzieci i kobiety, nie przerwiemy walki. Rolnicy i robotnicy, wszyscy razem. Naprzód, ruszajmy w bój. Kraj wzywa na pomoc wszystkich zapatystów. Tego popołudnia wojsko opuściło bazę. W 1994 roku skończył się polityczny apartheid.
Political apartheid ended in 1994.
Apartheid upadł w 1994 roku.
Nelson Mandela and the ANC were swept into power in South Africa's first democratic election.
Nelson Mandela i Afrykański Kongres Narodowy wygrali pierwsze demokratyczne wybory w kraju.
Victory was not so simple or so easy.
Niełatwo było zwyciężyć.
A year earlier, while negotiating the transition to democracy, the ANC signed its first World Bank loan and began a program of structural adjustment.
Rok wcześniej, podczas negocjacji w sprawie wprowadzenia ustroju demokratycznego, Kongres zaciągnął pierwszą pożyczkę w Banku Światowym i rozpoczął zmiany strukturalne.
The new constitution was the most progressive in the world, guaranteeing the human right to water, housing, and electricity.
Nowa konstytucja, najbardziej postępowa na świecie, gwarantowała prawo do wody, mieszkań i elektryczności.
But under the influence of the IMF, the ANC privatized the creating 8 million homeless in South Africa, cutting off water and electricity to tens of thousands of families a month.
Za sprawą Międzynarodowego Funduszu Walutowego wszystko to sprywatyzowano. 8 milionów osób straciło dach nad głową. Miesięcznie dziesiątki tysięcy rodzin pozbawiano wody i prądu.
The apartheid state nothing,
Apartheid został zniesiony, jednak nic się nie zmieniło. Gospodarką nadal rządził system globalny.
still in the hands of the same global system.
This is a farm. South Africa's a farm.
Republika Południowej Afryki przypomina farmę.
And the whites were the farm managers.
Prowadzili ją biali, dziś zastąpili ich czarni.
Now they've been kicked out and we've got black farm managers.
Również sukinsyny.
Same motherfuckers. Same mind.
Taka sama chciwość w kopalniach.
Same greed. Different color.
Zmienił się wyłącznie kolor skóry.
It's a lick of paint. It's the haves and the have-nots.
Jedni mają, inni nie.
It's always been the haves and the have-nots.
Stara śpiewka.
Simply put, the Americans, Germans, Canadians, who had so much invested in keeping us miles under the ground, digging out gold and diamonds, they found out that their shares were at risk, right?
Amerykanie, Kanadyjczycy i Niemcy zainwestowali, żebyśmy wydobywali złoto i diamenty. Ich zyski są zagrożone.
Because the mine workers were organized.
Górnicy zaczęli się organizować, więc zwrócili się do kongresu, który trzymał z komunistami.
And so they went to the ANC, who'd been in bed with the communists for all that time, and they says, are you willing to manage our business?
Spytali, poprowadzicie naszą firmę?
What's your business? South Africa.
Jaką? RPA.
And they said, sure.
Kongres na to, jasne.
So now our government is in fact the farm managers.
Teraz rząd prowadzi farmę. Ja jestem czarnym robotnikiem.
I'm a field nigger. You see, South Africa's a farm.
Nasz kraj to farma.
But there going to be 100 houses going to be evicted today.
Wyrzucają ludzi ze 100 domów.
And that's why the people protest today.
Dlatego protestują.
Ludzie przez 4 wieki byli cierpliwi.